Komplet, zarżnij tego psa. Łapę go w kleszcze.
O ty kurwa jeszcze.
O, nie zdążyłem, kurwa, zdech pies. O, tam jeszcze ofiara ucieka. On w kleszczach, a nie to kurwa zębacz. Plan, pełzacz. Dobrze, zabity pies. O kurwa, kolejna ofiara. Dwie ofiary. Mordować komplet. Zdychaj ty psie jebany, kurwa. Za tobą. Nowack. Zajebać, kurwa. Leży dziwka.
Cześć.
Witamy niegrzecznego psa.
Patrz, patrz, jak on ucieka, już ucieka!
O.
A kurwa, tryb pokojowy mam.
A ty głupiaku, piaku.
Zarżnął ci, kurwa. O, jeden pies leży.
Dostał dotkę, raczej leży.
O, on pies.
Ty, ja wiem,
Patrzcie, ofiara.
Expi na ścierwojadach.
Drift. Wiesz, dlaczego my wczoraj przypierdalaliśmy?
Napierdalać. Witam psa niegrzecznego. Dałem mu stuna. Trochę za późno. A nie, cofnęło go. O, dykasz psie.
Leży, leży psina.
Katować go, kurwa.
Kogo?
Robię go cwela, stunuj go.
Stunuję go, zaraz wpadnie w kleszcze.
Katam go.
No ja jestem chyba jakiś upośledzony. Nie mogę tego znaleźć. Może opcja.
O, instant hita dla łucznika chcę.
Dostał stuna.
Leży.
Przecież jest zakaz
Witam psa, Nowak, ty dead.
Przejść do opcji.
On chyba miał dotka dostał.
O, on dead. Witamy psa. Pora na katowanie.
Witam. Aha, bo ja z party nie jestem, mogę was O kurwa, co?
O, gdzie on, kurwa? O! <laughs> Co to było, kurwa?
Do party dodajcie, bo was napierdalam.
Samobójca.
Już tak nie wolno.
Zarżnąć go. Zajebać go, kurwa, jak psa. Psinki walczą, kurwa!
Już to oporu nie ma.
Zarżnąć tego psa, kurwa. O, za późno.
W dla braci, już Max znowu nerfy dostanie.
No to i tak koniec.
Nikor, plecy! Nikor, kurwa, plecy! Zajeb tego psa, dobrze. Jeszcze się rusza. O, zdychaj.
Ale...
Menel, nie, proszę. O!
Jak tam fokus maga?
Zrobiliście?
Tak. A nie, to bombardek, a
Co ja mam z tym ekstra?
Pipu, papu, o, sorry.
nieważne.
Dawaj, dawaj.
Sorry, wyszedł.
O, Goku!
No.
Ty pies?
Na razie w tym biegaj, no. Który ty masz poziom?
Kolejny, kolejny, kolejny.
<laughs>
Tak.
Dawaj, kurwa, PT.
E.
Który ty masz poziom?
O, nie, nie ruszysz się.
O! Już dałem PT, dałem PT.
O, S.
Serpentes. Siema Serpentes, jesteś czarnuchem jebanym?
Jestem bana.
Co?
Serpentes.
No co?